Więc proszę Państwa, sędzia Maria Trzcińska, która dała 35 lat życia badaniu obozu KL Warschau, a następnie właściwie każdą minutę swego prywatnego czasu aż do odejścia, marzyła, że właściwie ta wiedza powinna przedostać się na forum międzynarodowe, ponieważ historia Polski jest bezprecedensowa i w tym wypadku, prawda, przeżyliśmy totalitaryzm bolszewicki, totalitaryzm nazistowski, a więc właściwie nie ma narodu w Europie, który był tak tragicznie doświadczony. A doświadczenia tragiczne nawet powinny być, jak to określała sędzia, ku przestrodze. A więc było to moim cichym marzeniem, że może na jakimś właśnie wielkim forum międzynarodowym, a będę mogła powiedzieć w zastępstwie nieżyjącej pani sędzi o obozie KL Warschau. No i tak się stało. Osoby, które mnie w tym pomogły, to przede wszystkim poseł Czarnecki, dyrektor Centrum Polskiego imienia Ignacego Jana Paderewskiego oraz mój student dawny, który obecnie jest najmłodszym radnym w Żyrardowie, Krzysiu. Więc proszę Państwa, wykład odbył się 19 lutego między godziną, dostaliśmy, prawda, przedział czasowy między 9 a 12, to jest bardzo dobry czas. I wchodząc do budynku byłam nieco onieśmielona, albowiem w lobby rozklejone były plakaty KL Warschau. Sala była doskonała, siedzieliśmy na takim podium, było wielu tłumaczy, tłumacze za szybą, tłumaczono na te główne języki Unii Europejskiej. Konstrukcję, jaką przyjęłam w czasie wykładu, przygotowałam sobie tekst gdzieś między na 17 stron ze wszystkimi technicznymi szczegółami, ale zrozumiałam, że ludzie, którzy słyszą o tym pierwszy raz, muszą po pierwsze wiedzieć, że w Warszawie, jako w jedynej stolicy kraju okupowanego przez hitlerowskie Niemcy, istniał obóz koncentracyjny i to jeszcze w centrum Warszawy, w którym zginęło 200 tysięcy Polaków. To jest dana symulacyjna oczywiście. I nie było drugiego kraju, którego stolica była tak tragicznie dotknięta. A więc to. Następnie Też nie było innego kraju, gdzie na przykład za pomoc Żydom groziła śmierć i to nie śmierć pomagającego tylko, pomagającej osoby, ale całej rodziny, miasta czy wsi. Także to było bardzo unikalne. Wspomniałam, że przed wojną Warszawa liczyła 1 300 000, z czego ponad milion Polaków, nieco mniej niż 300 tysięcy Żydów i około 30 tysięcy innych mniejszości. Niemcy, Rosjanie, Ukraińcy, Białorusini, te małe narody skandynawskie. Jednym słowem to wszystko wspomniałam. I kiedy na konferencji w Wannsee została podjęta decyzja, zresztą przy współudziale bankierów i paradoksalnie pochodzenia żydowskiego, mianowicie bankierzy ci zostali zaproszeni przez Hitlera właśnie na takie spotkanie w jego pięknej willi w Wannsee. Wannsee to jest tak jak Wilanów dla Polaków. No i po ataku na wcześniejszego swojego sojusznika Związek Sowiecki, po tym ataku Hitler rzecz jasna potrzebował ogromnych zasobów finansowych, no a finanse to się pożycza oczywiście u bankierów. Decyzję bankierzy podjęli negatywną, to znaczy, że tych finansów nie użyczą, albowiem były już przecieki od bardzo ważnych dowódców z Wehrmachtu, że ta wojna nie będzie wygraną. Wówczas podobno Hitler dostał ataku szału, co on był znany z takich właśnie, i powiedział, to ja waszych wsadzę do pieca. Na co oni odpowiedzieli, no to wsadź. To była właśnie i w związku z tym podjęto decyzję Final Solution jako wcześniejszą, dlatego bo na początku wojny rozważano decyzję o realizacji planu Ost, to znaczy eksterminacji Polaków jako narodu słowiańskiego pierwsze, bo wiemy, że od 1000 lat, prawda, Niemcy mieli tę koncepcję Drang nach Osten, czyli tego marszu na wschód. A więc należałoby celem udostępnienia etnicznej, prawda, ludności niemieckiej tych terenów, były koncepcje takie rozważane o eksterminacji, o planie Ost, czyli eksterminacji Polaków jako pierwszych. No, tym bardziej, że Prawda, Polacy natychmiast weszli do podziemia, podczas gdy organizacje żydowskie, szczególnie Judenraty, w pierwszym okresie 2 lat kooperowały. Przyjęto zasadę, że jeżeli będziemy kooperować ze wszystkim, czego chce od nas Hitler, to zostawi nas w spokoju. Tak rzeczywiście było na początku. No więc tutaj nastąpiła diametralna zmiana. Najpierw realizacja tak zwanej Final Solution i do października 1942 roku warszawska ludność pochodzenia żydowskiego została wywieziona do obozów Majdanek, Treblinka, Sobibór. Były to obozy zagłady, ale oszukano ich i powiedziano, że są to obozy pracy i kto dobrze pracuje, to może mieć całkiem przyzwoite życie. No i wtedy przystąpiono do realizacji planu Pabsta, czyli anihilacji tkanki ludzkiej i architektonicznej Warszawy, albowiem na miejsce stolicy Polski, Warszawy, miało powstać miasto, 30-tysięczne miasto Die Neue Deutsche Stadt Warschau. Miała to być dla wojskowej elity niemieckiej, szczególnie tych powracających z frontu wschodniego. Więc należy przypuszczać, że właśnie według planu Pabsta teraz można było już przystąpić do jego realizacji. W pierwszym etapie to miała być anihilacja 500 tysięcy, w drugim anihilacja 500 tysięcy. Zresztą te 480 tysięcy warszawiaków, które zostały, którzy ponieśli, prawda, różnego rodzaju śmierć, ten pierwszy etap został zrealizowany i w tym etapie uczestniczył Konzentrationslager Warschau, który następnie uzyskał status Vernichtungslager, czyli obozu zagłady, w którym przebywało się między 3 do 5 dni, góra maksimum. I tu była zastosowana ludobójstwo przemysłowe, a więc poza rozstrzelaniem i wieszaniem, gazowanie. W proporcjach dowódca obozu KL Warschau, Paul Geibel, zeznając przed Sądem Wojewódzkim w Warszawie, twierdził, że dziennie eksterminowano około 400 Polaków, a przez gazowanie 300, rozstrzelanie i wieszanie 100. No i ta liczba pomnożona, prawda, do wybuchu Powstania Warszawskiego, bo tak długo trwał obóz, właśnie daje tą cyfrę, o której mówiłam, 200 tysięcy mieszkańców. Także to są zupełnie teraz osoby gazowane, tak samo jak i rozstrzeliwane i wieszane, następnie spalane były w krematoriach i to jest chyba jedyny przypadek na świecie, kiedy człowiek, human being, traktowany jest jako materiał do produkcji nawozu, albowiem w wyniku spalania powstał proszek, który był rozsypywany na przedmieściach Warszawy. I tak straciliśmy 200 tysięcy niewinnych Polaków warszawiaków.